Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na odcinek z serii Monster Hunter Stories, w którym rozprawimy się z niebezpiecznym Arzurosem, a także ukończymy zadanie poboczne Niebieski Wróg Miłości. Moja turbo ekipa w postaci Velocidroma i Aptonota jest gotowa. Także lecimy za naszym zadaniem głównym. Mam jechać gdzieś do lasu. Ktoś tu stoi przy kwiatku. Z żółtymi tymi, z żółtym dymkiem. Pogadajmy. Zresztą i tak musiałem. <laughs>
あのね、村の外がどうなってるのかなって 考えた。
Oho, Lilia się zastanawia na temat życia poza wioską.
ライダー は村か ら出ていけないから、外の世界を知ることができないんだよ。外の世界を見てみたいな。
外の世界 のこ となら 俺に聞 いてくれよ。
A ona chce zobaczyć, co się dzieje poza wioską. I Naviru oferuje, że jej opowie.
世 界中を 旅してきたからどんなこと。おっと、そんな俺でもライ ダーがいるってこと。
Bo wszystko widział. Bo raczej prawie wszystko.
モンスターは乗るんじゃなくて狩るもんだって思ってた。
Był przyzwyczajony do tego, że na potwory się poluje, a nie z nimi koleguje.
外の 世界はハンターでいっぱいだからさ。
ハンターのことなら聞いたことあるよ。狩りをして暮 らしている人 たちな。
No, zarabiają na życie polując na potwory.
ああ、でっかい武器を背負って筋肉はムキムキ。
そっか、会ってみたいな。
だったらギルデカランに行くといい。
Gildegaran.
世界中からハンターたちが集ま って祭りみたいに賑やかなんだ。
Jest mnóstwo łowców, okej.
だけどそんなに広かったら前
だったら俺に任せてくれな。ライダーさんは外の世界に行ってみたい。
だけどライダーには掟があるから村の外に出ち ゃ いけないんだよね。
Teoretycznie nam nie wolno.
村長だって窮屈な掟だと思ってるはずだぞ。きっと一人前のライダーになったら外にそん時は俺 が街まで連 れてってやるよ。
Mhm. Naviru już kombinuje, jak nagiąć zasady.
ナビはバッチリ。
No proszę, tutaj jest Velocidrom. Cała trójka we mnie. Zacznę może... On mocnym atakiem? Dlaczego on mocnym atakiem? Nie wygląda to najlepiej. Właśnie zgubiłem jedno serce i teraz mnie wszyscy klepią, no.
On teraz non stop używa szybkich ataków? Właśnie ten mój się na coś przydał w końcu. Ej, no masakrycznie mnie klepie. Dobra, no to spróbujmy, zaryzykuję tym technicznym. I to go nie, nie zabiło jeszcze? No wow. Muszę się odleczyć. A ten jeszcze woła kolegów? No chyba sobie żartujecie. Velocidrom mnie nie atakuje. Wal tego. O, tarcza hazardzisty. Pięć pojedynków z rzędu. Okej. Dawaj, jeszcze jedna jazda. Ile ten Velocidrom ma H P? Mocny atak? O! No w końcu.
Okej, a ci zawijają. O, było grubo. Rubin. Nagroda za pozyskanie rytualnego przedmiotu potworka w karmazynowej formie. Okej. Aptonot poznał pasza? Co z tym rubinkiem? A tu korelik szybkości. Klejnot kanalizowania z mocą szybkości i wody. Daje wzmocnienie szybkości małe. Okej. Ciekawe. <laughs> Haha, czyli to był e, z questa pobocznego. Kolega. Nic dziwnego, że był taki, e, taki z niego twardziel. E, jak to wygląda? Ekwipunek? Nie. Nie. Wyposażenie. Weź się odlecz, bo wrzućmy tam mikstury. I co, może tyle. Tak. Jedziemy po tego Arzurosa. Nazbierałem rzeczy. Wjeżdżamy do lasu. Gdzie mnie to prowadzi? Tutaj do góry. Próbuję typa trochę wybejtować. Nie wiem, nie czuję się na tyle pewnie na razie. Może trochę próbuję podbić level jeszcze. Całe szczęście, że powalczyłem, bo się okazuje, że serca się nie odnawiają z walki na walkę, tylko pewnie trzeba się przespać. Dlatego może zrobimy tak, że złapię tą świnkę, którą tu znalazłem przez przypadek. Tak, no. E, ja wrócę w tym momencie do wioski i zobaczymy się tam na miejscu.
Dobra, dotarłem. Chciałbym pooddawać te zadania poboczne, które udało się zrobić yy, przy okazji. Tak, niebieskie zło, tak. No, dokładnie, jakieś tam dodatkowe poziomy wpadają z tego. I niebieski wróg miłości też. No, git. Dla tych kolegów nic tutaj nie mam, nic się nie świeci nigdzie. Ciekawe. Nie, jednak się świeci. Tak, zrealizujmy. I ma kolejne zadanie dla nas. Tym razem dwa kryształy ziemne. Okej, w pewnym momencie się podniesie. To, co chciałbym teraz zrobić, to pójść w Kimę, bo zakładam, że to nas odleczy. E, tak, odleczone. Myślę, że skorzystam w końcu z tej tykwy, bo zawsze zapominam, żeby jej użyć. Zobaczmy. Ofiarować nic nie mogę, ale mogę się modlić. I, i jak coś ten, jak zapłacę więcej, to są lepsze te. Nie dajmy tylko się módl. No. I? Co to wszystko? No nic, dobra. Widzimy się z powrotem w lesie. Tak, i w drodze do lasu podnosiłem różne przedmioty i udało się zdobyć srebrną odznakę poszukiwacza za podniesienie stu przedmiotów.
Jestem w lesie, te za skałą czai się Hornetaur. Eee, wydaje mi się, że będę chciał też z nimi walczyć, raz, że mam je na questie pobocznym. Hermitaury, one są pod technical, więc tak czy inaczej atakuję mocą. Kogo ty jedziesz w tego? No to jedziemy go obaj. Chyba mam nie najlepszą broń do, do, do tego typu przeciwnika. Uff. Ty tak na serio? O. Dobra, udało się. Ja widzę, że tutaj jest zero litości dla nieprzygotowanych. Zbierałem trochę tych skorup, jakieś worki wodne. Ewidentnie będę potrzebował kupić te dodatkowe bronie jeszcze. Tak, żeby mieć po jednej każdego rodzaju, chociaż tych podstawowych, podstawowych wersjach, bo ho, ho, jest nieciekawie. O, co mnie znowu strollowało. Tu był gdzieś miód do podniesienia. Jak się skradałem do tego Hermitaura, to widziałem, że mogłem podnieść. O, czyżbyśmy już znaleźli Arzurosa? Tak jest. Je sobie rybkę. Chyba się zdenerwował. <laughs> Arzuros jest pod power, teoretycznie.
O, teraz, by, teraz wyjdzie dobrze. Podwójny atak na pełnej. Teoretycznie mógłbym jazdę zrobić, ale mogę te w tym momencie też trzasnąć ten podwójny atak. Najpierw, najpierw tak zrobimy. No. Co robić teraz jazdę? Może tak zróbmy. No, trzep go. Okej, on dalej nie ma Enrage'a, więc dalej jest pod power. Jedziemy go szybkim atakiem. Moc miodu, że będzie się leczył. Co za baton. dwadzieścia dziewięć. Uuu. On się teraz leczy co kolejkę. To bardzo fajnie z jego strony. No spróbujmy go trzasnąć tym wielomiażdżeniem. No, szału nie zrobiło. Dawaj, szybkość. Ten znowu je. Całe szczęście to się nie stakuje. A teraz powinien nam wyjść podwójny atak, prawda? Very nice. I jeszcze raz podwójny atak. No. Ale twardy ten misiek. Dobra. Udało się wygrać. Udało się go pokonać w ten sposób. Uff, całe szczęście. Velocidrem się szybkiego ciosu nauczył. Oho, jest i zaraza.
ん？なんだろ。
危険だ。触ってはならない。
Oho, ktoś nas ostrzegł przed tym, żeby nie dotykać się dziwnych kwiatków.
A któż to się pojawił?
うわ、びっくりした。だ
黒 い草が ここにも。
Dobre pytanie, kim jesteś?
侵食が進んでいるようね。
No, czarna trawa dotarła aż tutaj.
風 も騒いでいる。闇 が迫ってい る証拠と考えざるを得。
Zło, które niesie wiatr.
君たち、調査が済むまで森へは近づかないように。
A ciemność jest blisko. Strasznie się rządzi. Aha, więc po prostu nas tepnęło do wioski. No, no można.
森の中で出会った人だっけ。
こ の 村の人間じゃない。
No, kim ona jest?
黒い草がどう の こうのって。
Nie jest z wioski i wspomniała o czarnej trawie.
黒い草？
ああ、侵食が進んで いる。
O tym, że się rozprzestrzenia. Że Cheval tutaj jest najbardziej kumaty na razie.
狂気に侵 されたモ ンスターがどこ かにいるはずだ。俺が
Stwory też zostały zarażone, a on przysięga zniszczyć
手 で仕留める。
そんなのダメ。
wszystkie zarażone.
そんなのライダーのすることじゃないよ。
Lilia się zdenerwowała.
モンスターと絆を結ぶのがライダーだってオムナ村長がブラウおばさんだって悲しむ。シュバ
母さんのことを言うな。
Mhm.
俺が ライ ダーになっ たのは仇を取るためだ。
Ktoś tu jest czuły na punkcie matki.
モンスターは絆を結ぶ相手じゃない。倒すべき敵だ。俺は忘れないし許さない。お前も間違ってるって言いたいんだろう。でも俺には俺の考えがある。
シュバル！リリア！参ったな。どうする？そうだな。
Czyżby szykował nam się nasz antagonista na koniec historii?
とにかく二人を追 い かけよう。
Cheval, którego nienawiść do czarnej zarazy pogłębia się, uciekł z wioski Hakum. Podążyła za nim Lilia, udając się do lasu Wistil, gdzie pierwszy raz znaleziono czarną trawę. Musisz za nimi ruszyć. Szybko. No, szybko jak szybko. Zobaczmy najpierw, czy mogę oddać coś z zadań pobocznych. Chyba nie. Nie wygląda, żebym gdzieś coś mógł oddać. Dobrze. To myślę, że e, tak jak wspomniałem, szybko jak szybko. Na tym sobie ten odcinek zakończymy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Gorąco zapraszam do kolejnego, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.